Dzień dobry, drodzy widzowie. W tym odcinku gramy w realistyczne bitwy Co? Chwila, co? W tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne i będzie krótszy odcinek. <coughs> Proszę o lajka, subskrypcję, miłego oglądania. A więc lecimy. Jakbyście chcieli odcinek za Dusty Trip, to proszę po prostu powiedzieć. A teraz lecimy, ok. Atakujemy punkt A i szybko. Dobra. Wystarczający pancerz ma, jak zginiemy, trudno się mówi. O, o. O, tam. O. Oj, oj, oj. Ale urwał. Wspomnę. Dobra, tamten nie żyje, a atakujemy punkt A. Skąd? A tam? Skubany myśli, że go nie widzę. A ja go widzę lepiej niż kiedykolwiek. Dobra. Chwila, czy tam jest... To jest wielka defensywa. Patrzcie. Dobra, i oczywiście dziękuję bardzo za te wszystkie wyświetlenia, za suby. No i ja przypominam, <laughs> przypominam, jakby ktoś nie oglądał ostatniego odcinku, drodzy widzowie. Jakby ktoś ostatniego odcinku nie oglądał, to teraz mówię, że na 250 subów jest szansa, że jest 99%, nie, 80% szans, że będzie live z voice chatem, a 20%, że nie, to szybko smoka. Jak widzicie, już jesteśmy naprawione i zaraz wracam.
<clears throat> Okej, wróciliśmy. I teraz lecimy zniszczyć tego chwila. O. No i klasa. Perfekto. Dobra. Ale to są bias. Dobra, bierzemy, nie niszczymy, tylko bierzemy tego kolegę. Czołg ciężki. Kąt. To są kąt. Dobra, to jest kąt 45 stopni. <clears throat> A to jest kąt 9 stopni. To tutaj. To tylko tam wyżej. Dobra. Lecimy! 60 ton bestia, która jest zniszczalna na hita z niektórych bla bla bla. Jakim cudem w prawdziwym życiu i w filmach tigery są jakby niezniszczalne i kurczaczki w ogóle nie da się ich zniszczyć i nic. A tutaj jak są skontowane, czy nawet jak nie są skontowane, a jeśli są... A w War Thunder jeśli są skontowane lub jeśli nie są skontowane, giną na hita. Tak jak teraz. Skontowane są na maksa. Kolega mnie nie trafi. O nie? Jestem niezniszczalny. No to, żem wykrakał. Jak po 20 strzałach, to jest high i to jest up tier. Dobra. O. No. Dobra, jeszcze na to by mi starczyło. No i jeszcze został jeden czołg. Co? To jest tak... <coughs> Jakieś pociski hit czy coś. Dobra. Bierzemy to. 3,6 obrotów wieży. I kill. Ty, tam jest typo.
Błagam, zreloaduj. Jak? Kurczę, to ja tak niby mam strzelać. Dobra. Szybki pomiar odległości. 800. A około tylu. Dobra. Blisko było. Czyli nie około tu. Proporcje ustalone. 800. Opa. 1300 chyba. Proporcje ustalone. Hello? Kolega chyba nie wie. Jak? Jakim cudem ja mam takiego niefarta? Co? Jak? No i... Dobra. I nie żyjemy. No i to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.